Przyjęło się mówić, że nasze społeczeństwo jest lepiej dostosowane do ekstrawertyków, czyli stereotypowo do ludzi, którzy mają łatwość w nawiązywaniu nowych kontaktów oraz nie są wyczerpani na myśl o innych ludziach. Tyle jeśli chodzi o ogólne opowiadane frazesy, ale zastanówmy się, czy możemy faktycznie mówić, że ekstrawertycy mają łatwiej, czy są jakoś lepsi niż introwertycy. Sprawdźmy to. Jeśli lubisz nasze treści i chcesz mieć dostęp do dziesiątek webinarów edukacyjnych oraz do audycji Czuli Barbarzyńcy, rozważ wspieranie kanału. To przycisk obok tego subskrybuj. Wspierającym jesteśmy bardzo wdzięczni. A pierwsza rzecz i pierwszy argument dzisiaj. Osobowość jest na spektrum. Oczywiście jak każde spektrum będziemy mieli skrajności, jednak nie możemy sobie tak z palca strzelać, że ktoś jest stuprocentowym introwertykiem czy ekstrawertykiem, bo bez starannego badania osobowości jedynie zgadujemy. Spróbujmy sobie to dobrze zwizualizować. Wyobraź sobie, że mamy prostą. Na jednym końcu mamy introwersję, na drugim ekstrawersję. Każdy człowiek zawiera w sobie cechy zarówno introwertyka i ekstrawertyka. Nie istnieje osoba, która posiada cechy tylko jednej ze stron. Zresztą to jest dość oczywiste, jeśli przyjmiemy założenie, że człowiek i ludzka osobowość to wysoce skomplikowany i zniuansowany temat. Zagadnienie też wysoko indywidualne. Musisz pamiętać, że każde badanie, nawet świetnie skonstruowane formularze i testy osobowości oparte o wielką piątkę, będą nadal pewnym przybliżeniem. Wysoce prawdopodobnym, ale nadal przybliżeniem. W przypadku Wielkiej Piątki mówimy o wysokiej dokładności i pewności wyniku. Z tego też powodu możemy mówić o tendencji lub silnej tendencji do bycia jednym z dwóch typów. Jeśli jednak ktoś przejawia cechy obu ze stron, tak jak dajmy na to na przykład ja, czyli czytający tę animację i jej autor, to może siebie określić ambiwertykiem i umieścić mniej więcej w połowie tej skali. Dzięki dobrym przebadaniom aktywności mózgu, układu nerwowego i setkach tysięcy badań klinicznych jesteśmy w stanie z dużą pewnością zdefiniować typowych przedstawicieli obu stron. Weźmy sobie Mariusza, typowego introwertyka, oraz Karolinę, typową ekstrawertyczkę. Jedną bardzo charakterystyczną cechą, która odróżnia ich, jest wrażliwość na bodźce oraz na źródło ich pochodzenia. Jest to pierwsza kluczowa różnica, od której promieniują wszystkie pozostałe, czy też większość. Na przykład, jak długo wytrzymają na głośnym koncercie, czy w klubie, czy są w stanie w takim głośnym miejscu z kimkolwiek rozmawiać, jak sobie poradzą z wieczornym chłodem, z niewyspaniem, czy z obecnością osób, których nie znają, a wyglądają one wrogo.
I już z tej prostej listy możemy sobie na podstawie unikalnej wrażliwości układu nerwowego zdefiniować, kto z nich jakim jest tak zwanym imprezowym zwierzakiem. Mariusz, któremu zawsze będzie ciepło, dobrze radzi sobie z późnym imprezowaniem, głośna muzyka go jeszcze pobudza, a nowi ludzie to okazja do nawiązania nowych imprezowych przyjaźni, będzie przysłowiowym lwem parkietu. Karolina natomiast zaczyna drżeć naturalnie po 22:30, bo jej organizm nie znosi zaburzania cyklu dobowego i nawet jak nie jest specjalnie chłodno, to jej organizm kładzie się właśnie do łóżeczka, mimo jej woli i mimo tego, że ona po prostu stoi. Co więcej, jest tak głośno, że jedyne co Karolina słyszy, to swój wewnętrzny monolog, który regularnie przypomina o tym, że ma odciski w bucie, chce się jej siku, rozmyty makijaż oraz że jest jej zarówno zimno, jak i jest głodna, ale głupio się przyznać, że najchętniej zamówiłaby wielkiego kebaba, najlepiej z dostawą do jej łóżka. Ona jest typem zwierzęcia imprezowego z gatunku tych krzyżówek niedźwiedzi w zimowym śnie albo sarenek, które tylko wpadną, rozejrzą się i potem w panice skaczą gdzieś dalej. Są też ludzie, którzy mają trochę jak Mariusz i trochę jak Karolina, bez radykalnych skrajności. No a druga rzecz to porównania. Przewagi introwertyków. W świecie naturalnie zdominowanym przez istotność kontaktów międzyludzkich zwykło się nie doceniać stereotypowych cech introwertyków. A to poważny błąd, bo świat zmienia się, premiując coraz częściej cechy nie tylko introwertyczne, ale wręcz charakterystyczne dla spektrum autyzmu. Co mam na myśli? Stereotypowo po introwertyku można oczekiwać, że będą go opisywały takie przymiotniki jak m.in. mniej, głębiej i dokładniej. Co to znaczy? Że podobnie jak w relacjach międzyludzkich Karolina będzie pracowała dokładniej, wchodziła w detale, wykonywała może i mniej zadań, ale z większą precyzją i zwracaniem uwagi na szczegóły. Zwróć uwagę, że introwertycy z natury będą świetnymi kontrolerami, księgowymi, koordynatorami, którzy nie dadzą się zbyć słowami, tylko przyjrzą się szczegółom, popracują w Excelu, mogą być świetnymi moderatorami i mediatorami, kontrującymi wybuchowy czy impulsywny charakter w zespole. Należy jednak pamiętać, że zgodnie z Wielką Piątką introwersja nie oznacza od razu naturalnego pesymizmu czy optymizmu. Za to odpowiada inny spektrum, jakim jest neurotyczność. Może się tak więc zdarzyć, że osoba, która szybko wyczerpuje swoje baterie społeczne i potrzebuje odpocząć w ciszy i spokoju, taki typowy introwertyk, a równocześnie będzie naturalnie optymistyczna i pewna siebie. Co ciekawe, w licznych badaniach nad osobowością wykazano ciekawe złamanie stereotypu sprzedawcy, gdzie najlepsi handlowcy w danych branżach mieli tendencje introwertyczne, gdyż jak się okazuje, jedną z ważniejszych cech oczekiwanych w sprzedaży jest budowanie długofalowego zaufania, a to buduje się jedynie nawiązując głębokie relacje. A kto nawiązuje głębokie relacje? Przede wszystkim introwertycy.
No ale trzeci argument? Przewagi ekstrawertyków. Jeśli popatrzeć na życie typowego ekstrawertyka, to mogłoby go opisać takie przymiotniki jak więcej, po łebkach i sprawniej. Gdyby ekstrawertycznego Mariusza posadzić przed formularzem Excela, to jakby wydać na niego wyrok dożywotniej odsiadki. Będzie się męczył okrutnie. Warto więc wysyłać go do zadań, które są dla niego naturalne jak oddychanie, do nawiązywania i utrzymywania relacji z innymi ludźmi. To są relacje przydatne, często oparte o prostą biznesową transakcyjność, co w większości sytuacji zawodowych zupełnie wystarczy. Jednak ekstrawertykowi może czasem brakować dokładności i głębi w tych relacjach. Mimo wszystko on sprawniej rozładuje konflikt, krócej będzie nosił w sobie urazę, bo z natury nieco płyciej angażuje się w relacje, mniej bierze to osobiście. No i więc mniej będą go boleć niepowodzenia w tym obszarze. A że po łebkach? No cóż, ważna jest efektywność, żeby być właśnie sprawnym. Ale czwarty argument to pułapki obu tych cech. Jedną ze stałych pułapek stereotypowania, w szczególności dotyczącą introwertyków, jest dopisywanie do introwersji wszelkiego rodzaju zaburzeń i lęków społecznych. I choć prawdą jest, że osoby o naturze introwertycznej z bardziej wrażliwym układem nerwowym mogą mieć większe tendencje depresyjne, czy przejawiać liczne lęki społeczne, na przykład obecny w wielu dowcipach lęk przed dzwonieniem do innych, czy lęk przed wystąpieniami, to ostatecznie nadal są to osobne rzeczy. Introwersja, ekstrawersja, a zaburzenia to osobne rzeczy. Pamiętajcie o tym. Analogicznie obrywa się niesłusznie ekstrawertykom, że są głośni, ciągle rozgadani, wszędobylscy, rozpychają się łokciami w towarzystwie, że są po prostu chamscy. Ekstrawersja sama z siebie nie mówi wiele o gadatliwości, co więcej, introwertyczne przyjaciółki podczas plotek przez telefon mogą przebić limit słów na kilka miesięcy. Ekstrawersja naprawdę nie mówi nic o byciu chamskim. Prawdą jest, że społeczna pewność siebie ekstrawertyków może regularnie sprawiać, że introwertycy będą często tymi drugimi, w cudzysłowie, jeśli chodzi o na przykład wygłaszanie swoich opinii w debacie czy brylowanie w towarzystwie. Ale z drugiej strony te relacje, które introwertycy zawiążą, będą znacznie trwalsze i głębsze. Jak więc widzisz, w zmieniającym się świecie nie można jednoznacznie powiedzieć, czy ekstrawertycy czy introwertycy są lepsi. Co jednak można powiedzieć, odchodzi się od klasycznych modeli komunikacji werbalnej do komunikacji pisanej. Premiuje się ekspertyzę, wchodzenie głębiej w specjalizację, więc trochę bardziej w stereotyp introwertyków. Świat zmienia się odrobinę na niekorzyść dla ekstrawertyków, dlatego jedyną sytuacją, w której możemy powiedzieć, że jakakolwiek ze stron ma lepiej, to tylko wtedy, kiedy ekstrawertyk znajdzie swoje środowisko, w którym będzie rozkwitał, introwertyk znajdzie swoje otoczenie, w którym będzie wzrastał. Czego ci życzę? Dziękuję za twój czas. Pamiętaj, pozostań nieprzeciętny i rozważ wspieranie kanału. Dzięki wielkie. Cześć.